O Boże mój kochany, ta szkoła i szkoła, całe życie, ludzie tylko do tej szkoły. A to człowiek, biedny profesor, za takie marne pieniądze się musi męczyć. Tragedia.
Dzień dobry.
Dobry. Tylko nie wiem jeszcze, czy taki dobry, bo dzisiaj dla wszystkich nie był zbyt dobry ten dzień. Kto to był? Tak, jak?
Joanna.
A, pani Joanna. Witamy panią w końcu na zajęciach. No i co, będziemy zdawali egzamin dzisiaj, tak?
Panie profesorze, ja nie przygotowałam się do tego egzaminu.
Cholera jasna, druga uczennica się dzisiaj nie przygotowała. Ja nie rozumiem z tego, ja w końcu zwariuję. Ta w ciąży, druga coś znowu. Ja nie wiem. Ludzie, wy na studia chodzicie, to jest nie przedszkole.
Ale może nie codziennie rzuca mnie chłopak.
<laughs> Chłopak ją rzucił. Mnie żona rzuciła trzydzieści lat temu i żyje. A ty co? Chłopak ją rzucił, ona do szkoły nie pójdzie. Ona egzaminu nie ma.
Łatwo panu mówić, łatwo panu mówić, może nigdy nie był pan zakochany.
Zakochany. Ech, kochałem kiedyś. Byłem kochany, ale niestety zostałem sam. Jedyne, co mi zostało, chodzenie do tej szkoły, wy i tylko ja was... Ja nie wiem, ludzie, no zastanówcie się, no dziewczyno, do szkoły chodzisz. No co ja mam z tobą zrobić dzisiaj, powiedz?
A nie można zaliczyć tego w jakiś inny sposób?
<laughs> Zaliczę. Win.
Praca, referat, cokolwiek.
Dziecko drogie, ty drugi raz podchodzisz do egzaminu i drugi raz nic. No chyba, że... Pani Joanno, no żal mi się pani zrobiło. Może byśmy jakoś tak yy, próbowali korepetycje wieczorne urządzić. Ja bym pani pomógł, wytłumaczył wszystko, pokazał strunę po strunie, chwyt po chwycie. Czy zadowolona by była pani? Może bym pomógł pani i na pewno by pani zdała te studia i wszystko by było wtedy naprawdę super.
Ale co pan insynuuje?
Ja nic nie insynuuję, ja po prostu taką propozycję pani składam na wieczór, żeby pani może przyszła mnie i ja bym pani pomógł grać na tej gitarze.
Dziękuję, nagrałam każde pana słowo.
Nie. Nie.
Ależ tak.
Proszę.
Cały, każdy, nagrałam każde pana słowo. A teraz albo podpisze mi pan egzamin, zaliczy mi pan egzamin, albo się pożegnamy w tej chwili i spotkamy w sądzie.
Ale ja... Nie, ja proszę cię. Dobrze. Nie, nie, dobrze, słuchaj, no dobrze. Nie ma sprawy, dobrze. Tylko skasuj, bardzo cię proszę, skasuj to. Ja, ja naprawdę, ja, ja to wszystko ci podpiszę. No, nawet długopis nie działa.
No dobrze, dobrze. Idzie.
Proszę cię, Asiu. Tylko niech zostanie to między nami. Bardzo cię proszę, skasuj to. Czy wszystko... Ja już nawet za ciebie zagram. Nie wszyscy wiedzą, że, że dla ciebie to wszystko.
Asiu!